Witajcie, z tej strony Artesz, a to kolejny odcinek z Warcrafta trzy Reforged Multiplayer. Jakoś nadal mam lekki nawyk do mówienia Reforged.
Gotów do pracy.
Ale wracając, w dzisiejszym pojedynku mamy ludzi i gramy na innych ludzi, ale też chciałbym was prosić o komentowanie i komentowanie, komentowanie i komentowanie, ocenianie i komentowanie tego odcinka i też dawanie mi porad, ponieważ jakby to powiedzieć, oj, nie czuję się, jakbym był na zadowalającym poziomie w Warcrafcie.
Gotów do pracy. Tak. Więcej pracy?
Okej, teraz poprosimy ciebie o tak.
Rozumiem.
O to ile to trzeba jeszcze to...
Co? Gotów do pracy. O co chodzi? To ja już pójdę.
Okej, teraz będzie łatwiej. Okej, jeszcze raz i idziesz mi robić kuźnię.
Co? Więcej pracy?
Okej, bardzo dobrze.
No już, już.
Teraz tutaj będą ludzie od dwóch farem. Faremek.
Gotów do pracy. Tak.
Okej. Ba, ba, ba. Włos w, w mordzie. Ale to... Okej.
O co chodzi?
Okay. E, komentowanie i tak dalej. Tu, tu, tu. I też e, niestety teraz będę miał nieco mniej czasu, ze względu na to, że teraz na uczelni będę sobie biegał.
Gotów do pracy. Więcej pracy?
Więc no, zdarza się. <laughs> Okej, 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 dobrze, dobrze, dobrze. Jeszcze...
Gotów do pracy.
Tak, jeszcze dwóch teraz obecnie, bo pierwszy wyszedł. Okej. Myk, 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 budujcie się, budujcie się, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Gotowe.
Oczywiście robimy Muradina.
Gotowe.
Oczywiście, że meta to jest pod Paladyna, ale wolę Muradina, bo to jednak stuny to sporo dają.
Gotów do pracy. Gotowe.
Okej, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Gotowe.
I od razu byśmy sklepik sobie zrobili.
Co? Gotów do pracy.
Potrzeba więcej
Okej,
Dobrze.
drewna.
sklepik.
Co?
Potrzeba więcej
Tartak robić.
No już, już.
drewna.
Bardzo dobrze. Tu, tu, kontrol pięć.
Gotowe.
Potrzeba więcej drewna.
Więcej drewna, więcej drewna. Wszędzie więcej drewna potrzeba. Okej.
Więcej pracy?
Tak, więcej pracy, więcej farem poprosimy.
Rozumiem.
W sumie jeszcze jedną faremkę poprosimy.
Tak? To ja już pójdę.
Okej, bardzo dobrze. Myk, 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 kopcie, kopcie. Drewno to ogrzanie jajeczek krasnoludów. Bo jak każdy wie, że krasnoludy składają jaja.
Do strzału!
Okej, bardzo dobrze. Zobaczymy, muszę sobie przypomnieć, jaka tutaj jest ekipa y, obroń, do, obro do bronienia. Okej, poprosimy tak z
O co chodzi? O co chodzi?
was.
Do pomocy przy naszym zadaniu.
To ja już pójdę. Dobrze.
No okej, w tym czasie krasnoludek wyjdzie.
Gotów do strzału! Więcej
Gotowe.
Więcej farm właśnie jest zrobione.
Gotowe. Tak, gotowe.
O, bardzo dobrze.
Dobrze.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Wlady, wlatywać, wlatywać panowie.
Genialne!
Myk, myk, myk.
Patrzaj ino na to!
Opa.
Daj mi coś do roboty.
Dobrze jest. Tylko żeby bohater nie, zdoby, nie, nie brał całego damage'a na siebie.
Przejście dla krasnoluda!
Siup.
O co chodzi?
Okej, wyspadać.
No już, już.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Tak, stunem jeden e, nie przeżył.
Gotów do strzału! Do broni!
No cóż, cholerny stun.
Ze śmiercią będzie ci do
Więcej pracy?
Okej.
twarzy!
I jeszcze jednego poprosimy.
Daj mi coś do roboty.
Chłopka, roztropka. Dobra. Oddaję agro.
Zmiażdżę ich! Ruchy, ruchy!
Opa. Rozstrzelać.
To jest?
Będziemy musieli niestety długo się healować, ale mamy choćby bazę ogarniętą.
Patrzaj ino na to! Z
Opa.
Gotów do pracy.
drogi!
Myk, myk, myk. Okej.
Przejście dla krasnoluda!
Jeszcze jednego poprosimy tutaj, a ty już tutaj biegnij.
Co? No już, już.
dwieście pięć.
Rozumiem.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Okej, ogarnij się. Szybko w miarę. Wiem, że to niepopularny upgrade, ale czuję, że mi się przyda.
Więcej pracy? To ja już pójdę.
Okej.
Gotów do pracy.
Daj mi coś do roboty.
Już dajemy coś ci do roboty.
To jest? Do broni!
Zabić. Okej, jeszcze to sobie weźmiemy.
Daj mi coś do roboty.
Idź tutaj, króliczku.
To jest?
E, więcej krasnoludków. Okej, ładnie, ładnie się tutaj robi.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
A to jest mój, już chciałem go zabijać. O, siema.
Genialne!
Siup.
Zmiażdżę ich!
Okej, to jest prawdziwy.
Hmm? Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji. Ruchy, ruchy!
Hop.
Z drogi! Ruchy, ruchy! Genialne! Gotów do strzału!
Dobra, chodź tutaj.
Tak? Jakie masz dla mnie rozkazy? Ze śmiercią będzie ci do twarzy!
Okej, bierzemy go na expa. Bardzo dobrze.
Potrzeba więcej złota.
Więcej złota.
Potrzeba więcej złota.
Badania zakończone.
Potrzeba więcej złota. To jest?
Okej, mamy go.
Przejście dla krasnoluda!
Robimy tak i tak i wracamy tam.
Z drogi!
Okej, bardzo ładnie, bardzo ładnie. trzysta dwadzieścia.
Gotów do strzału! Hmm?
Okej.
Masz już jakiś cel?
A jeżeli z takich y, pobocznych rzeczy, to jak już jestem po pierwszym tygodniu na studiach drugiego roku, to jak na razie zapowiada się tak spokojnie.
Potrzeba więcej Daj mi coś do roboty. Z drogi! Hmm? Daj mi coś do roboty. Przejście dla krasnoluda! To jest?
Aha, ty też tutaj coś takiego robisz.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Dobra, masakrować.
Ze śmiercią będzie ci do twarzy!
Opa, teraz tutaj. Myk, myk, myk.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Hopa.
Do broni!
Hopa.
To jest?
I my tutaj niszczymy mu jego wydobycie. Opa.
Zmiażdżę ich.
Myk, myk, myk.
Patrzaj ino na to.
Opa.
Patrzaj ino na to.
Okej. Aż mi zaczyn- zaczął tak przycinać, że ja nie mogę.
Wróg atakuje nasze oddziały!
Ja mam nadzieję... Okej. Okej.
Więcej pracy?
Jakby to powiedzieć ekspansją, to mogę sobie coś takiego, możemy sobie zrobić taką wymiankę.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Tak.
To zaraz musi się tepać. Nie żeby coś.
Co?
Okej. Wracaj do pracy.
Tak.
Wy to złota.
To jest?
A my tutaj właśnie elegancko na lagach niszczymy mu wydobycie.
Z drogi!
I teraz mu troszeczkę go pomęczymy.
O co chodzi? No już, już.
Okej, coś takiego jeszcze zrobimy tutaj.
Daj mi coś do roboty.
Okej.
Przejście dla krasnoluda.
On gdzieś sobie biega. Opa.
Hmm? Ruchy, ruchy!
Ciekawo, o gdzie on może być.
To jest?
Oho, ho, ho. Siema. I zabieramy mu chłopka roztropka.
Gotów do pracy.
Okej.
Przejście dla krasnoluda.
Więcej pracy?
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Gotowe.
Daj mi coś do roboty.
Hop.
Gotów do pracy.
Okej, mamy go.
Ruchy, ruchy!
Co?
O, jeszcze kolejnego expa mi tutaj bierze. <laughs> Bardzo dobrze, bardzo dziękuję.
Tak.
Dobra, myk. Myk, myk, myk.
Gotów do pracy.
I bierzemy sobie coś takiego.
Pracy?
Z drogi!
Dobrze jest.
Genialne!
Gotowe.
Hopla, hopla.
To jest?
To jest.
Gotów do pracy. Gotów do pracy.
Okej. Jakoś tak tutaj biegaj, ty króliczku mój.
Daj mi coś do roboty. Z drogi!
Tak. O co chodzi?
Gotów do strzału!
Dobrze. Co?
Okej. Wy uciekajcie.
Gotów do pracy.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Gotowe.
Okej, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
O co chodzi?
Więcej chłopków, parobków.
Ze śmiercią będzie ci do twarzy!
Hop. Rzut młotem. I ogarniamy mu tutaj jego jednostki. Wy wracać tutaj do budowy.
To ja już pójdę. Dobrze. Gotów do
Opa.
Badania
Żeby nic, żeby coś, ale umierasz. Siup.
Gotów do pracy.
Bardzo dobrze.
O co chodzi?
Yy, tam wracaj wydobywać.
Rozumiem.
Okej, bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Więcej pracy.
Wybierzcie coś takiego. I robicie coś takiego.
Gotów do pracy.
I co, teraz w drugą stronę idzie, co?
Gotów do pracy.
Ja mogę sobie biegać, mój kumplu.
Co? Rozumiem.
Mój kumplu, ja mogę sobie biegać. A no tak, dziękuję, że przypomniałeś mi o bohaterze.
Gotowe. Gotów do pracy.
Siup.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Hopla.
Gotowe. Gotowe.
Daj mi coś do roboty.
Siup. Hopa.
Ruchy, ruchy! Ruchy, ruchy!
Siup. Makusa sobie załatwiliśmy. A my sobie robimy więcej chłopków, parobków.
Więcej pracy? To ja już pójdę.
Okej.
Patrzaj
Okej. Już idźcie sobie wydobywać.
Daj mi coś do roboty.
On jeszcze nie zrobił sobie ekspansji. Bardzo dobrze. Mój krasnoludku, leć.
Żądzą zemsty widzisz coś.
Weź doładuj tego krasnoluda.
Zobaczysz mnie w akcji.
Gotów do pracy.
O, zwycięstwo. Dobra. Troszeczkę mnie tym razem przycina. Nie mnie, tylko w sensie grę mi przycina.
Więcej złota!
Jak dużo złota więcej. Jeszcze trochę. Okej.
Nie ma sprawy.
Okej, lećcie tam. Więcej, więcej orków.
Gotów do pracy.
Potrzebujemy. No dobra, więcej, więcej orków.
Trzeba więcej złota!
Więcej złota.
Więcej złota!
Okej. W razie czego ty tam pójdź, a wy we dwójkę to drewna. I chciałbym was prosić o komentowanie i ocenianie tego filmiku, bo jednak potrzebuję feedbacku, żeby lepiej grać, bo czuję, że obecny mój poziom nie jest wystarczający. Ponieważ widzę, sam widzę, że ja mocno lamię, ale też potrzebuję... Mm, jakby tak sam siebie jakoś nie czuję, że nagle zacznę lepiej grać, więc muszę jakoś zacząć się starać, jakichś coachów mieć od tego, żeby nawet boty blokować i tak dalej, bo czasami to jak patrzę na tą górną ligę, to w ogóle inny świat.
Gotowe.
Okej, wróżbita Maciej. I... Hmm, hmm, hmm. I no dobra, jeden siepacz. Wróżbita i jeden siepacz.
Tak, żeby przy okazji był jakiś dodatkowy damage przy creepowaniu. Coś czuję, że tutaj będziemy mogli szybko zrobić drugą bazę.
Trzeba więcej złota.
Więcej złota, okej, myk, myk, myk. Jak na razie dobrze idzie, dobrze idzie. Halvudu. Trzeba zrobić Emporium Voodoo, bo kiedyś to było Halvudu, o ile dobrze pamiętam.
Praca, praca.
Okej.
Oddam życie za hordę.
Okay. O, siema, chłopku, parobku.
Tu nie można budować. Coś trzeba zrobić? Czego chcę?
No okej, goń go. Dobra. I więcej peonów. I też trzeba bardziej wysuniętego, leg- wysunięte legowisko, poczuję coś.
Przyszłość należy do nas. Moje oczy szeroko otwarte.
Okej, jeszcze tą żabkę zabij.
Rozumiem.
Poczuję coś, że oni będą chcieli nas trochę raszować.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Zabij. I później wróć do drewna. Ile tam was jest? No, trochę jest.
Oczywiście.
No dobra, świnkę jeszcze zabić.
Na pewno.
Eee, Okej.
Oczywiście.
To lecimy tego kampa. I zaraz polecimy w, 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 w większą ilość jednostek.
No. Gotowe.
A konkretnie w trole.
Potrzebujesz mojej rady.
Trole. Myk, myk, myk. Okej.
Przeznaczenie czeka.
Zaraz on pewnie tutaj przyleci. Okej, gotowe.
Przeznaczenie czeka.
Bardzo dobrze. I trole.
Czego chcę? Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Okej. Jak trochę sobie troli podrobimy, to polecimy po nich.
Potrzebujesz mojej rady.
I trzeba też trochę levela zrobić.
Rozumiem.
Okej, wracaj do drewna, mój kumplu, orku, peonku.
Moje oczy szeroko otwarte.
Więcej drewna, powiada. Opa. Dobra, ty trochę podtankujesz.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Idealnie. Przyjdzie na ciebie czas. Okej, Zul'ji Pomścina, zapraszamy, zapraszamy pana.
Przeznaczenie czeka. Potrzebujesz mojej rady.
Oj, to idzie na sprzedanie zdecydowanie. Opa. I rozstrzelać.
Moje oczy szeroko otwarte.
Okej. Mamy kolejny level i idziemy mu tutaj sprawdzić rączki.
Na pewno.
Ile tutaj drewna? sto dziewięćdziesiąt. No dobra, już zaraz.
Trzeba więcej drewna.
Już mamy.
Przeznaczenie czeka.
Nic ciekawego.
Trzeba więcej drewna.
Kolejnego Zul'ji Pomścina. A to aż dwadzieścia.
Potrzebujesz mojej rady. Uważaj.
Okej. Świnkę zabić. A tutaj już magus biega.
Rozumiem. Moje oczy szeroko otwarte.
Siup. Dobra.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Dobra, jak on poświęca sam siebie, no to bierzemy go.
Mojej rady.
Opa. Więcej expa to więcej expa.
Moje oczy szeroko otwarte.
Dobra, spadaj. Okej, jak on tak się chce się bić, no to będziemy się bili z nim w ten sposób.
Przeznaczenie czeka.
Okej, upgrade'y. Okej. czterdzieści dwa expa.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
To zawsze coś. Okej.
Na pewno.
Teraz tam lecimy. I tyle nam chyba z Zul'jinów wystarczy.
Przeznaczenie.
Okej.
Czego chcesz?
Kolejne baroły.
Nie ma sprawy. Potrzebujesz mojej rady.
Bardzo dobrze, że nie ma sprawy, mój pąku. Kochany.
Moje oczy szeroko otwarte.
I wszyscy w tego. Później w tego.
Do ataku.
Okej, bardzo dobrze. Siup. Masakrujemy, masakrujemy ile się da.
Zobaczyć znaczy uwierzyć. Oczywiście.
O, amulet witalności. Trochę nam się nie przyda, ale no cóż. Zawsze to coś.
Do ataku.
Okej.
Moje oczy szeroko otwarte.
Lecimy do siebie. Poprosimy dwie wieżyczki.
Dobra, dobra. Nie ma sprawy. Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Bardzo dobrze, że zakończone badania. Kupujemy sobie zestaw healujący.
Przeznaczenie czeka.
I lecimy na dół. Trochę jeszcze siebie też podhealujemy.
Uważaj.
Żeby nie było.
Gotowe.
Okej. Trzeba się przygotować na robienie beto- betonu.
Potrzebujesz mojej rady.
Bo beton nam się przyda. Patrząc na jego armię.
Potrzebujesz mojej rady.
Okej.
Oczywiście.
Okay. Oczywiście. Yy, beton.
Przeznaczenie czeka.
Samo najpierw. Tutaj patrzymy.
Rozumiem.
Okej, jeszcze nie, nie zaczął robić nawet.
Uważaj.
No to może mu nawet pozabieramy trochę expa. I więcej pąków do drewna.
Moje oczy szeroko otwarte.
O, a propos zabierania expa.
Uwaga.
I zabieramy exp mu też.
Na pewno.
<laughs> Dziękuję. Hopa.
Rozumiem.
Jeszcze tutaj też zrobimy.
Na pewno.
I hopa. On idzie chyba gdzieś tam na górę, więc nam się przyda.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Ok. Jeszcze tego typka sobie zrobimy.
Moje oczy szeroko otwarte. Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Hopa.
Gotowe. Do ataku. Gotowe.
Mam nadzieję, że będzie tutaj się z nami się fajtował.
Gotów do pracy.
Jeden.
Uważaj. Oczywiście.
No dawajcie i drugi.
Uwaga.
Okej.
Rozumiem.
Ładnie, ładnie. Ale lecimy sobie teraz tak.
Robić? Trzeba więcej drewna.
Więcej drewna. Jak bardzo więcej drewna? Okej, już mamy.
Praca, praca.
Bardzo dobrze.
Potrzebujesz mojej rady.
Opa.
Czego chcę? Ja to Przeznaczenie czeka.
A ty zrób tutaj jeszcze paroła. Okej.
Zobaczyć coś strasznego. Użyj mojej mocy. Zobaczyć.
No to teraz my tutaj mu wlecimy w plecki. Bardzo dobrze. I zrobimy sobie chyba heksa. Samo najpierw. Siema.
Moje oczy szeroko otwarte. Kogo mam teraz?
Kurde, zdobył.
Potrzebujesz mojej rady.
Opa.
Potrzebujesz mojej rady.
Siup.
Gdzie się schowali wrogowie?
I zwycięstwo kolejne. Okej, dwa takie szybkie zwycięstwa. Myślę, że mogą być na nagraniu. Więc dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.